Coś się dzieje, straż pożarna jedzie. <laughs> Tak, tytuł kazania dzisiejszego: najważniejsza lekcja z ostatniej wieczerzy. Jak zapewne wiecie, pamiętacie, rozważamy Ewangelię Jana, chociaż już dawno właśnie nie było kazania z Ewangelii Jana. Ostatnie może przed wakacjami. Czy w trakcie może wakacji, już nie pamiętam. Także dzisiaj postanowiłem, że troszkę sobie przypomnimy o tym, o czym ostatnio było, żeby być na bieżąco. Jesteśmy w Ewangelii Jana właśnie w ostatniej wieczerzy. Jeśli chodzi o Ewangelię Jana, no to właśnie ten moment w życiu Jezusa, ostatnia wieczerza, jest opisany najobszerniej w porównaniu z innymi Ewangeliami, bo zajmuje aż 5 rozdziałów. 5 rozdziałów, głównie jest to wypowiedź Jezusa, taki monolog Jezusa. No i stanowi to prawie 1/4 Ewangelii. Także naprawdę obszerny fragment, obszerny tekst. Dużo Jezus mówi i jeżeli byśmy porównali ton wypowiedzi Jezusa w ostatniej wieczerzy, podczas ostatniej wieczerzy, to dostrzeżemy różnicę, że jednak zupełnie inaczej Jezus rozmawiał z faryzeuszami, z uczonymi w piśmie, z ludźmi, którzy w Niego nie wierzyli, którzy odrzucili Ewangelię, a zupełnie inaczej, zupełny jest ton wypowiedzi, kiedy Jezus mówi czy rozmawia z uczniami, bo ponieważ ta ostatnia wieczerza, jak wiemy, była w zamkniętym gronie uczniów, tylko było 12, Judasz wyszedł i te słowa jakby zupełnie inaczej, czy zupełnie inna treść. No i wprawdzie uczniowie byli blisko Jezusa, ale nadchodził taki moment, kiedy Jezus miał odejść i dlatego Jezus wykorzystał to ostatnie spotkanie po to, żeby przekazać im pewne lekcje, które będą dla nich przydatne właśnie wtedy, kiedy On ich opuści, kiedy go nie będzie fizycznie kiedy nie będzie fizycznie obecny wśród uczniów. Dlatego myślę, że to, co Jezus ma do powiedzenia podczas ostatniej wieczerzy, jest również ważne i wartościowe, bardzo ważne dla nas, ponieważ my jesteśmy właśnie w tej samej sytuacji. Fizycznie Jezusa nie ma przy nas, musimy czerpać z tej nauki, z tego, co Jezus powiedział podczas ostatniej wieczerzy. I wiele z tych rzeczy, które powiedział Jezus uczniom, były dla nich zaskakujące. To były rzeczy nowe, które oni słyszeli po raz pierwszy. Co na przykład? Na przykład Jezus powiedział, że jest wśród nich jeden zdrajca.
13 rozdział, 21 werset. Po tych słowach Jezus, wstrząśnięty do głębi, oświadczył, mówiąc: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Wcześniej może na ten temat mówił, coś napomknął, ale teraz mówi wprost. Uczniom są zebrani, 12, patrzą sobie w oczy, siedzą przy jednym stole, przy posiłku i Jezus takie słowa: jeden z was jest zdrajcą. Byli wstrząśnięci, zaczęli patrzeć po sobie, któż to może być. Jaka lekcja dla nas? Czy dzisiaj też może być wśród nas zdrajca? <laughs> Czy mamy tak patrzeć podejrzliwie po sobie? No myślę, że nie o to chodzi, ale musimy mieć świadomość, że nie wszyscy ludzie, którzy są w społeczności, rzeczywiście są autentycznie wierzący. I o tym Pismo Święte też mówi. Przygotowuje nas. Na przykład apostoł Jan napisał w pierwszym liście, w drugim rozdziale, 19 werset, o takich ludziach właśnie. Wyszli spośród nas, lecz nie byli z nas. Gdyby bowiem byli z nas, byliby pozostali z nami. Lecz miało się okazać, że nie wszyscy są z nas. Apostoł Paweł też o tym mówił w pierwszym liście do Koryntian, 15 rozdział, 34 werset. Opamiętajcie się nareszcie i nie grzeszcie, albowiem niektórzy nie znają Boga. Dla zawstydzenia waszego to mówię. Niektórzy nie znają Boga, czyli w tej społeczności chrześcijańskiej apostoł Paweł ma świadomość, że niektóre osoby po prostu nie nawróciły się, nie są nawrócone, nie znają Boga. Także kiedy widzimy, że ktoś, kto był z nami, odchodzi, nie powinniśmy się dziwić, ponieważ o tym właśnie Pismo Święte mówi. Druga rzecz, którą Jezus mówi, która nimi wstrząsnęła, Jezus mówi, że On odchodzi definitywnie z tego świata i że uczniowie nie będą mogli pójść i odejść razem z Nim. 13 rozdział, 33 werset. Dziateczki, jeszcze chwilkę będę z wami, szukać mnie będziecie i jak powiedziałem Żydom, gdzie ja idę, tam wy przyjść nie możecie. I teraz wam to mówię. Oni byli przyzwyczajeni, że wszędzie, gdzie Jezus, tam i oni. I myśleli, że zawsze już tak będzie, że nie będzie już rozstania. A tutaj Jezus mówi, owszem, Jezus również wcześniej napomykał, mówił na temat swojego odejścia, ale uczniowie myśleli sobie, a pewnie kolejna metafora, której nie rozumiemy, pewnie język obrazowy, Jezus posługuje się jakimiś przykładami, ale tutaj Jezus jakby kawę na ławę wprost wyraźnie mówi, ja odchodzę i wy nie będziecie mogli ze mną pójść. To było również wstrząsające. Oni do końca wieczerzy nie mogli przestać o tym myśleć. Widać to po pytaniach, które później zadają.
Trzecia sprawa nowa, zapowiedź zesłania Ducha Świętego, również nowość dla uczniów. Jezus mówi tak, Jana 14, 16. Ja prosić będę Ojca i da wam innego pocieszyciela, aby był z wami na wieki. Ja odejdę, ale w moje miejsce przyjdzie inny pocieszyciel. Uczniowie myśleli, jaki pocieszyciel? Kto to ma być? Kto ma przyjść tutaj zamiast Jezusa? Na początku też mogli mieć trudność ze zrozumieniem. Jezus bardzo dużo na temat Ducha Świętego mówi w tych rozdziałach 5. Właśnie to są takie rozdziały, które w wyraźny sposób Jezus właśnie, jakby jeden z tych głównych tematów jest obietnica Ducha Świętego. Coś, co uczniowie, co również było nowym tematem dla nich, na który Jezus dużo nie mówił, teraz właśnie dużo na ten temat mówi i przygotowuje ich. Będzie ktoś, kto mnie zastąpi. Kolejna rzecz, nowa zupełnie, znaczy to już może na ten temat już Jezus troszkę wcześniej więcej mówił, ale tutaj też podkreśla i dużo na ten temat mówi, to są prześladowania. Jezus zapowiada prześladowania. Jana 15, 20. Nie jest sługa większy nad Pana swego. Jeśli mnie prześladowali, i was prześladować będą. Jeśli słowo moje zachowali, i wasze zachowywać będą. No to również było trudne do pojęcia, do przyjęcia. Oni myśleli, że już zaraz Jezus zasiądzie na tronie Izraela, będzie królem, a oni będą jego ministrami najważniejszymi w jego rządzie, na jego dworze królewskim, będą współrządzić. Nie, Jezus mówi, jeszcze nie teraz. Najpierw będą prześladowania. Również coś nowego, coś niemiłego Jezus na ten temat mówił dużo podczas ostatniej wieczerzy. Zresztą kolejne kazanie właśnie będzie dotyczyć tego tematu z Ewangelii Jana. No i była jeszcze jedna rzecz, którą Jezus powiedział, która była nowa, chociaż może nam się wydawać, że wcale taka nowa ta rzecz nie jest. Ale Jezus nawet określił tą rzecz nową. Co takiego? Nowe przykazanie. Nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem, abyście się i wy wzajemnie miłowali. I myślę, że właśnie ta lekcja i to przykazanie i ten nakaz był tym najważniejszym nakazem, przykazaniem, o którym Jezus chciał, żeby uczniowie pamiętali po Jego odejściu. O tej jednej właśnie rzeczy Jezus chciał, żeby uczniowie pamiętali. Od czego zaczęła się ostatnia wieczerza? Od jakiego gestu? Co Jezus zrobił na początku?
Umył uczniom nogi, czyli wykonał pracę tego najniższego niewolnika w randze tych wszystkich, hierarchii wszystkich niewolników. Ten najniższy miał właśnie się tym zajmować, żeby tym, którzy przychodzą z zewnątrz, z ulicy zakurzonej, zakurzeni, z brudnymi nogami, żeby miskę wziął z wodą i obmywał nogi tych, którzy wchodzą do domu. Jezus podjął się tego zadania. Uczniowie się wzdrygali. Ty miałbyś umyć nasze nogi, ty, nasz Pan, co ja czynię, wy teraz nie wiecie, później się dowiecie. I na koniec Jezus powiedział, już po tym, jak umył te nogi, powiedział tak. Jeśli wtedy ja, Pan i nauczyciel, umyłem nogi wasze i wy winniście sobie nawzajem umywać nogi. I czy trzeba bardziej wyrazistego przykładu, jak mamy się odnosić wobec naszych braci i sióstr? Jezus dał nam taki wyrazisty przykład. Mamy sobie usługiwać, mamy się wspierać, mamy sobie pomagać. I te gesty Jezusa mówią więcej niż słowa. Gdy tylko wyszedł, była potem, jak wiemy, na początku było zamieszanie właśnie związane z osobą Judasza. Natomiast kiedy tylko Judasz wyszedł, można powiedzieć, ta atmosfera się jakby tak oczyściła, ponieważ wyszła osoba, która nie była wierząca. Jezus kieruje do uczniów najważniejszy nakaz, najważniejsze przykazanie i to jest właśnie przykazanie miłości. Nowe przykazanie daję wam. Pierwsze słowa, które wypowiedział Jezus po tym, jak tylko Judasz opuścił ich zgromadzenie, czyli skoro pierwsze, to znaczy, że też najważniejsze. I później Jezus jeszcze dwukrotnie powtarza to przykazanie w czasie ostatniej wieczerzy. 15 rozdział, 12 werset. Takie jest przykazanie moje, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. I 15 rozdział, 17 werset. To przykazuję wam, abyście się wzajemnie miłowali. Jezus ciągle do tego wracał i nawet podczas swojej modlitwy, którą wznosi na koniec ostatniej wieczerzy, również treścią tej modlitwy jest to, żeby była między nimi ta jedność, ta wynikająca z miłości. Więc dlaczego Jezus tak dużo mówił na temat miłości? Ponieważ, myślę, przewidywał, co się może wydarzyć w gronie uczniów po tym, jak On odejdzie. Jaki był ulubiony temat uczniów, na który oni lubili dyskutować, a szczególnie wtedy, kiedy Jezusa nie było w pobliżu? <laughs> Kto z nich jest największy? Zawsze. I potem Jezus tylko przychodził, o czym wy rozmawialiście? A oni milczeli, no bo im wstyd było. Nawet podczas ostatniej wieczerzy na ten temat rozmawiali, w Ewangelii Łukasza czytamy. Przyszło im do głowy. To był taki temat, który wypływał. Po prostu były te ambicje, były te pragnienia właśnie bycia kimś najważniejszym. Coś naturalnego u ludzi, to jest bardzo ludzkie. I Jezus właśnie widząc to, dlatego właśnie adresował tą niewłaściwą postawę.
Wcześniej Jezus mówił, spójrzcie na dzieci, zobaczcie, jak one się zachowują. Bądźcie jak one. Spójrzcie na władców, tyranów tego świata, którzy się wynoszą, wywyższają, chcą jak najwięcej władzy w ręku zgromadzić. Nie bądźcie jak oni. Wśród was mają panować inne zasady. Kto chce być pierwszy, niech będzie sługą waszym. Niech będzie tym, który usługuje, który pomaga. Jezus nie mówił, że bycie pierwszym jest czymś złym, bo były osoby, które były faktycznie na czele, ale ta osoba ma mieć zupełnie inną postawę, cele, podejście niż pierwsi na tym świecie. No i teraz, kiedy Jego miało nie być, już wśród nich te ambicje znowu mogły gdzieś wypłynąć, dojść do głosu. Dlatego Jezus tak bardzo mocno naciska na to, żeby okazywali sobie tą wzajemną miłość. Można też tutaj zadać pytanie, już na ten temat mówiłem, dlaczego Jezus nazywa to przykazanie nowym przykazaniem? Przecież już Bóg dał takie przykazanie dawno przez Mojżesza, tak? Powiedział w trzeciej Księdze Mojżeszowej 19:18, znamy to przykazanie. To jest drugie przykazanie obok pierwszego. Będziesz miłował Boga z całego serca, ze wszystkich sił, myśli, duszy swojej. To jest kolejne przykazanie, najważniejsze, drugie po przykazaniu miłości Boga. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. To przykazanie było już znane Izraelowi, a jednak Jezus mówi, że daje nam nowe przykazanie. Jeżeli byśmy mieli porównać te dwa przykazania ze sobą, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego, z tym, które dał Jezus. Nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Jakie tutaj widzimy różnice między tymi przykazaniami? Czy są jakieś różnice? Są pewne różnice, tak? W Starym Testamencie mamy miłować naszego bliźniego. A kto jest naszym bliźnim? Każdy człowiek stworzony przez Boga. Kiedyś do Jezusa przyszedł człowiek i zapytał, właśnie zadał pytanie, jakie są największe przykazania. Jezus powiedział mu, jakie są największe przykazania. I ten człowiek pyta, a kto jest moim bliźnim? I co w odpowiedzi Jezus, jakiej odpowiedzi mu udzielił? Powiedział historię o miłosiernym Samarytaninie, gdzie te dwie znienawidzone nacje, Samarytanie i Żydzi, jeden Samarytanin pomaga Żydowi, któremu no po prostu nie pomagało się. Ludzie w ten sposób nie postępowali. To jest twój bliźni. To jest ten twój bliźni, któremu masz pomagać, którego masz miłować.
Ale, czyli bliźni to jest każdy. Jezus mówi, że mamy kochać bliźniego swego jak siebie samego. Czyli w innych tekstach biblijnych mówi, czy Słowo Boże wyjaśnia, co to znaczy. Nie czynić tego, co niemiłe, szanować, okazywać szacunek, pomoc, jeśli trzeba, w jakimś tam zakresie. Natomiast zobaczmy, co Jezus powiedział. Nie mamy miłować <laughs> siebie nawzajem jak siebie samego, tylko tak jak On nas umiłował. A jak nas umiłował Jezus? Poświęcił, tak, umarł za nasze grzechy, poświęcił swoje życie dla nas. Czyli jest to miłość, która jest większa od miłości własnej. To jest miłość, która wykracza poza miłość siebie samego. Mamy miłować naszych braci i siostry kosztem nawet siebie. Czyli jakby poprzeczkę Jezus podniósł o wiele wyżej, jeśli chodzi o tą miłość, którą mamy okazywać. Dlatego Jezus mówi, że to przykazanie jest nowe, ponieważ o wiele więcej Bóg od nas oczekuje, jeśli chodzi o jakość tej miłości. Natomiast jest jeszcze jedna różnica, bo zauważmy, że Jezus powiedział tutaj, abyście się wzajemnie miłowali. I pytanie, do kogo Jezus kieruje to przykazanie? Kto był obecny podczas ostatniej wieczerzy? Tylko uczniowie. Tak? Czyli tutaj możemy wyciągnąć wniosek, że tą miłość, tą taką miłość najwyższej jakości, szlachetną, najbardziej szlachetną, najgłębszą, Jezus nie oczekuje, żebyśmy okazywali ją światu, wszystkim ludziom. Owszem, wszystkich mamy miłować jak siebie samego, bo są stworzeni na Boże podobieństwo wszyscy ludzie. Mamy okazywać szacunek, nie czynić tego, co nie jest nam miłe, ale tą miłość pełną poświęcenia, tą troskę mamy okazywać domownikom wiary, ludziom wierzącym, ludziom, którzy należą do Chrystusa. O nich powinniśmy myśleć i wyprzedzać się w okazywaniu właśnie miłości tym osobom. Zakres tej miłości właśnie jest, czy Jezus chce, żebyśmy obdarowywali tego rodzaju miłością naszych braci i siostry w wierze w Chrystusie. Zgadzacie się? <laughs> No tak wynika z tego, co Jezus mówi. <clears throat> Jezus mówi, że po tej miłości właśnie świat nas pozna. Nie po tym, że będziemy mieli odpowiedź na każde pytanie, że będziemy potrafili wszystko wyjaśnić od A do Z, bo nie potrafimy, nie wiemy wielu rzeczy, ale świat ma nas nie poznać po wiedzy, po jakiejś erudycji, po czymkolwiek, ale właśnie po miłości. Świat będzie patrzał, no nie, czegoś takiego nie ma w świecie. Ta miłość na wzór miłości Chrystusa.
Ktoś mógłby powiedzieć, no <laughs> Jezus tutaj taki troszkę sentymentalny jest, miłość, taka miłość to nie jest jakiś idealizm, marzycielstwo. Kiedyś byłem już dawno temu na obozie, na którym też była grupa z Ukrainy i tam ktoś opowiadał takie świadectwo, że oni, będąc młodymi ludźmi, gdzieś tam mieszkali w jakimś mieście na Ukrainie, ale postanowili, że nie będą żyć tak jak ten świat, tylko pojadą i założą sobie miasto słońca i będą się nawzajem kochać, miłować i będą żyli szczęśliwie i będą sobie pomagać. Taki idealizm, takie marzycielstwo. Oczywiście nic z tego nie wyszło, bo o ludzkich siłach coś takiego nie jest możliwe do osiągnięcia. Ale z Bożą pomocą jest to możliwe. W dalszej części swojej mowy, jak mówiłem, Jezus mówił na temat zesłania Ducha Świętego. Prawdopodobnie zupełnie nowy temat dla uczniów, nieznany. I jedną zaskakującą rzecz na temat Ducha Świętego Jezus powiedział. 16 rozdział, 7 werset. Lecz ja wam mówię prawdę. Lepiej dla was, żebym ja odszedł, bo jeśli nie odejdę, Pocieszyciel do was nie przyjdzie. Lecz jeśli zaś odejdę, poślę go do was. Czyli Jezus mówi albo ja, albo Duch Święty. No i mówi im tak. Dla was lepiej, żeby był Duch Święty z wami. Nie ja, tylko Duch Święty. Nie wiem, kogo byście woleli mieć tutaj wśród nas? Żeby był Jezus fizycznie, <laughs> czy żebyśmy mieli Ducha Świętego? Ja chyba bym wolał Jezusa. Jakieś pytanie bym miał. <laughs> Od razu, Panie Jezu, dlaczego? Albo co będzie, albo tak dalej. Ale Jezus mówi, lepiej dla was, lepiej jak będzie Duch Święty. I Jezus ma na myśli coś takiego, że Duch Święty w 100% zastępuje Jego obecność. Nie ma żadnej różnicy pomiędzy tym, gdybyśmy mieli wśród nas Jezusa, a kiedy mamy Ducha Świętego. Duch Święty w zupełności wypełnia tą lukę, czy tą pustkę, którą pozostawił po sobie Jezus. W 100%. Nie ma nic takiego, co by Jezus nam powiedział, czego Duch Święty nam nie powie. Na różne sposoby, przede wszystkim przez swoje słowo. Przede wszystkim przez swoje słowo. Ale również w czasie modlitwy, w społeczności, kiedy jesteśmy zebrani przez innych wierzących, może przez jakieś okoliczności. Duch Święty, jeden brat Zbyszek, nie wiem, czy jest tutaj, mówi tak, ja mam problem z rozpoznaniem Bożej woli. Bóg musi do mnie mówić drukowanymi. <laughs> Ale Bóg mówi do nas drukowanymi. Jeśli mamy Ducha Świętego, to pokaże nam to, co chce nam przekazać Jezus, On nam przekaże. I lepiej jest, jeśli jest z nami Duch Święty niż Jezus.
I teraz, jeśli byśmy wrócili do przykazania miłości wzajemnej. Czy praktykowanie tej miłości, która wymaga od nas, abyśmy zrezygnowali ze swojego ja, ze swojego dobra na rzecz brata czy siostry. Tej miłości na wzór miłości Chrystusa. Czy praktykowanie tej miłości wobec naszych braci i sióstr jest łatwe czy trudne? Nie, to nie jest trudne, tylko jest niemożliwe. Jest niemożliwe. Po prostu z natury jesteśmy ludźmi cielesnymi, mamy jeszcze tą grzeszną naturę, nie chcemy czegoś takiego robić. Wszystko człowiek robi dla siebie. Ale z pomocą Ducha Świętego i z Jego obecnością w naszym życiu jest to możliwe, jest to nawet łatwe, bo Jezus powiedział, że moje brzemię jest łatwe. I że także jest to możliwe, ale musimy dać właśnie pierwszeństwo Duchowi Świętemu, głosowi Bożemu, prowadzeniu Bożemu, zaprzeć się i wykonywać to, czego On chce. Dlatego Jezus właśnie to przykazanie nam zostawił, żebyśmy pamiętali, żeby zostawiać to, co jest moje i żyć dla brata i siostry, czynić to, co jest, praktykować tą miłość. Jan napisał takie słowa. Każdy, kto miłuje, z Boga się narodził i zna Boga. 1 Jana 4,7. Każdy, kto miłuje, z Boga się narodził. Czyli umiejętność miłowania, praktykowania tej miłości wynika z tego, że narodziliśmy się z Boga. Bez narodzenia nowego, duchowego, nie będziemy mogli praktykować miłości, o której mówi Jezus. Apostoł Paweł w liście do Rzymian, 5 rozdział, 5 werset mówi tak. A nadzieja nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który jest nam dany. Więc ta miłość już w naszych sercach jest rozlana. To nie jest nasza miłość, która wynika czy wypływa z naszej natury, ale jest to miłość, która jest nam dana od Boga. My tą miłość mamy przekazywać i dzielić się nią z naszymi braćmi i siostrami. I dlatego, ponieważ jest to nadprzyrodzony dar i obdarowanie, jest to możliwe. To nie jest jakieś marzycielstwo, ludzkie pomysły, ludzkie idee, które obracają się w niwecz, ale jest to rzeczywistość, która może być realizowana dzięki mocy Ducha Świętego. Także jaka jest największa lekcja? Wiele jest tych lekcji podczas ostatniej wieczerzy, ale największa jest to, że mamy miłować siebie nawzajem, okazywać sobie tą miłość, troskę na wzór miłości Chrystusa. I może możemy zadać pytanie, czy praktykuję tą miłość? W czym powinienem bardziej okazywać miłość naszym braciom i siostrom? W jakich sytuacjach? Możemy to czynić dzięki mocy Ducha Świętego.
I na koniec jeszcze jedna myśl. Czytałem ostatnio, że gdzieś się budzą wulkany w okolicach Neapolu. <laughs> No, od czasu do czasu są takie newsy, ale sobie pomyślałem tak, czy jest możliwe, wyobraźmy sobie sytuację, że jakiś wulkan tam się budzi, pojawia się lawa, jakiś człowiek mówi, no to coś trzeba zrobić z tym, bierze wiadro z wodą, idzie na ten wulkan i wlewa wodę do krateru. To coś pomoże? <laughs> Kiedyś Amerykanie w 1935 roku też zrzucili 20 bomb na jakiś wulkan na Hawajach, żeby tam troszkę przekierować strumienie lawy, no ale wielu ludzi mówi, że to nic nie pomogło. Bo czym jest siła nawet wielkiej bomby w porównaniu z siłą wulkanu? Tak jakby próbować przywiązać konia do drzewa nitką. Nie? Po prostu to jest taka moc, że... <laughs> I tak samo jest z ujarzmieniem ludzkiej natury. Ludzka natura jest tak mocna, ta egoistyczna, że po prostu ona będzie zawsze wybuchać gniewem, będzie postępowała wbrew miłości. Ale kiedy mamy Ducha Świętego, pojawia się inna moc, która nas uzdalnia do tego, abyśmy miłowali naszych braci i siostry. Ten inny głos, ten cichy głos, który mówi, nie tak powinieneś postępować, nie tak powinieneś się odzywać. Powinieneś to zrobić, a nie robić tego. I my powinniśmy, drodzy bracia i siostry, właśnie iść za głosem Ducha Świętego i praktykować tą wzajemną miłość, do której powołał nas Jezus. Jest to najważniejsze przykazanie, które nam nasz Pan zostawił. Praktykujmy je, a Bóg będzie nam błogosławił. Amen. Powstańmy i pomódlmy się. Zapraszam do modlitwy.